I nagrywamy dzisiaj reklamę.
Łe kurwa, co to jest?
Co?
Po chuj takie rzeczy nagrywasz?
Bo to zakończenie vloga.
No i chuj, chyba pato vloga, kurwa.
Ciężka pobudka, ale przynieśli takie zajebiste śniadanie. Wszystko jest, nawet naleśniki.
Serio?
No. I dżem śliwkowy.
Serio, zajebisty, kurwa.
Pierwszy raz takie coś widzę. Pa, co to jest? Jogurt typu irlandzki, bogaty w białko. Do naleśników! Ja chyba naleśniki i owsiankę wpierdalam, jebać te bułki.
Wojtek, ty też jesteś nieprowokowany z tego.
To jest kibel, w którym nie można srać, można tylko sikać. No ale co? Ja umyję zęby. Nikt tu nie ma zamiaru, wiecie, robić dwójeczki. Wy też zawsze najpierw namaczacie szczoteczkę, później pastę, nie? No inaczej nie wiem, jak to się robi. Pamiętajcie, dbajcie o swoje zdrowie. A ja wam w sumie dopiero teraz powiem, po co tu przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy tutaj dlatego, że firma Movino współpracuje z nami od czasu do czasu i nagrywamy dzisiaj reklamę na ich dwóch streetowych setach, na streetach w Krakowie. No i w sumie ten vlog będzie takimi przebitkami z tego dnia, plus jeszcze powrót, może tam jakiś obiad. Coś, jakoś tak to planujemy. Musimy się wymeldować i o 10 zaczynamy nagrywki. Przyjeżdża fotograf. Tak wygląda mój i Wojtka pokój. Trzeba się spakować i ogarnąć. Tam jest kibelek, w którym można srać. Bartek Lisek się w nim kąpie, bo on dzisiaj też z nami w sumie jest. Ja kupiłem takie trzy magnesy, chyba po 6 zł, a 5 nawet. Kajok kupił inny magnes.
To jest może
Robiliśmy wczoraj live'a w GameSpocie. Graliśmy w CS jakoś o 23 w 4 osoby i live nadal jest odpalony, a jest prawie 9, może 10, więc trochę śmiesznie, bo live był całą noc i ludzie piszą, czy my śpimy, czy co, bo tam jest live odpalony, więc trochę beka.
Boję się.
Dawaj, dawaj, szybko.
Łe kurwa, co to jest? To nie miało tak działać.
Stary, a jaki był plan?
No nie wiem, to się miało napompować i wybuchnąć, a to się rozjebało od razu po naciśnięciu.
Ale jaki był plan, bo tak to nie miało wyglądać.
No chciałem wrzucić, zamknąć pokój, żeby nie mógł uciec.
Żeby był prank na kanale MyGrip.
Kiedyś to debil.
Biorę owsiankę do domu, testuję, jak smakuje z mlekiem, bo tu nie ma. No i co? Lecimy właśnie już z hotelu, zbieramy się, robimy ostatnie porządki. No i lecimy na spotkanie z fotografem, kupić coś do picia. No i lecimy nagrywać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jesteśmy ostro... Ostro co?
Ostro Jarek
<laughs> Nie no kurwa Wojtek, wszystko co mówisz to kurwa nie można dodać do vloga.
No co mam powiedzieć, no. Byliśmy w Gaming House, po prostu nie spaliśmy bardzo długo, 4 godziny spaliśmy przed nagrywkami. I każdy jest zmęczony i umiera teraz.
Ale muszę ci przyznać, że recenzja o prowadzeniu po skateparku wczorajszym jak najbardziej, jak najbardziej.
Najlepsza atrakcja, ja jeszcze powiem.
Ten Jezus to był takie dobre.
Ja chciałem powiedzieć, że najlepsza atrakcja w ogóle w tym wyjeździe to był Gaming House, nie?
Najlepszą atrakcją było piwo z Jezusem.
Piwo dobre? Dojechaliśmy właśnie na pierwszego spota. Tam jest ekipa. Wojtas coś tutaj śmiga. I to jest pierwszy spot, na który będziemy śmigać na tych łuczkach tutaj. Od razu po wyjściu z Galerii Krakowskiej. Więc tutaj będziemy teraz próbować coś nagrać. Mi założyli już GoPro nawet na klatę, więc ciekawie, może jakiś whip finger, full whip whipek, fajnie powinno to wyglądać. Pokminimy coś. My właśnie nagrywamy cały czas na tym spocie. W sumie o dziwo dużo nagraliśmy, więcej niż się spodziewałem, więc spoko. Zaraz pewnie będziemy zwijać na kolejny, więc później pokażę wam kolejnego spota. Zrobiłem tutaj frontside disastera na tym łuku. Tam na tym banku jeździliśmy i tu na manual padzie. Listek w sumie chyba najlepszy trik zrobił feeble do nosa, więc zajawa. A tu młodziutki.
Starutki.
<laughs> Nagrałem! O kurwa, jedyny trik jaki nagrałem, stary, udało się jeszcze.
Co zrobił?
Feeble nose bar. Stary, ale jak mu to kamerą nagrał jeszcze. Jo, tu przed chwilą zjeżdżałem i tutaj gapa robiłem. Zarąbiste. Śmieszne było, śmieszne. Tutaj u tego pana na Instastory mogliście zobaczyć.
Chcesz zobaczyć?
O, pokaż pod nagranie, stary.
Ej, czekajcie, ja sobie pączka w sumie kupię.
Widać, elegancko. Jeszcze oczywiście GoPro nagrało. Jesteśmy na kolejnym spocie, czyli tutaj na tym manual padzie. Jest on dosyć długi, ale coś pokminimy na pewno. Tak wygląda. Pięknie przy tym kościele. Co? Na pewno nie manuala jednak, sora. To jednak nie jest manual pad, tylko murek. Ale grindów też nie można. Trąbkarz właśnie przed chwilą grał. O, dziękuję pani. Pani jedna się schyliła. Bardzo miłe to było. Gdzie jest trąbkarz? Policja! Jesteśmy na kolejnym spocie, tutaj na takich mureczkach. Tutaj piękne łabędzie chyba to jest.
Łabędzie. Łabądzie. Piszcie w komentarzu, ile ich widzicie. No.
Kto zgadnie, ile razy dzisiaj srałem, dostaję serduszko pod komentarzem.
Nie, więcej.
Co tam?
Jarek, bo ty od 13 godzin masz live'a na
No ja wiem, bo to nie wyłączyli w gaming house.
Aha, no dobra.
Wyjebane, dzięki stary.
Dobra, to cześć.
Elo. Jest Mateuszka, proszę państwa. Ładnie się przywitał do naszej publiczności. I na tym się skończyło. Na ładnym przywitaniu. I ponownie pomachał ręką w naszą stronę.
Wojta zrobi rurę tutaj przy smoku. Tam jest smok. Tutaj piękna rzeka. Wiesz, jaka to rzeka? Quiz. Jaka?
Rzeka Żubr.
Nice. Teraz młodziutki żubr robi. Aj, pani nam zasłoni. No ale czasami tak bywa i niestety rurka nie wyszła. Niestety pani chyba nie rozumie, że się nie przechodzi przez obiektyw, no ale niektórzy nie rozumieją.
Aj, aj, aj.
Nie każdy był, nie kiedyś był kamerzystą. <laughs> Nie spodziewał się, więc smaruje dalej rureczkę. Myślisz, że teraz musiał tak jak posmarował? Myślisz?
Myślę, że tam jest zajebisty spot.
Gdzie?
Tam, kraść się i zjechać z tamtego dachu.
Ty byś wszędzie chciał zjeżdżać.
Nie.
Sześć.
A jak?
<laughs> Chcę poprawić, dobrze, dobrze, bo chujowo nagrałem.
Fiuta niech se przydłuży.
<laughs> Mamy to nagrane na taśmie. Jesteś uśmiechnięty.
To idzie na MyGrip prywatny.
Nie. Nie ma takiej opcji. Pan Wojtek Mądrzek. I jego kask. Takie tutaj schodki. 6. A tam 7. Taki spociarz. Tutaj dobry triczek był ładowany przed chwilą. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Listka pojebało, robi 3-6 mi bardzo schodów. Patrzcie to. Tutaj trójeczka, a tam 3-6 mi barące. Ło.
3, 6, 2.
Ach. Bez kitu. On jednak robi 3-6 tu, a whip bar tam. Aha, dobra. Ja. Tu mamy Kubę Aleksandrzaka z kamerą.
Witam, witam.
Kameraman. Jest skupiony. Skupiony. Wicemistrz Polski. Bart List. Ale bagno. O fuck, jaja chyba. Nie, kolano. Patrz, jakie to jest zajebiste ujęcie, stary. Zobacz. Patrz. Nie dotykać. Coś tam, coś tam i on tu jest, widzisz?
A jak?
Jest! Mamy. Oby Alex dobrze nagrał. Na łebkę do Wisły. Panowie kamerzyści. Ej, Kajoch. Schodzisz do Rossmanna? Skończyliśmy nagrywać. Zbieramy się. Musimy wrócić do auta. Oddamy tam hulajnogi i idziemy na pizzę.
Przy galerii.
Beze mnie.
Chyba ja i Kajok idziemy na pizzę.
No, ty nie idziesz, ty nie chciałeś.
Ty i Aleksandrzek idziecie do babci na pierogi.
Peace. Peace.
Skarpeta kurwa na pół nogi.
Z trzema dziurami.
Tak to jest, jak się ma 1,50 m.
Jeszcze muszę tylko piękny ten zameczek tutaj. A jak się nazywa ten zamek? Zapomniałem. Ej, Wojtek.
Zamek na Wawel.
Kebab. Jaki?
Melus.
Co?
Melus.
Tak się nazywa?
Tak, my Elus.
No, kebab melus.
Jaka nazwa kebabiarni?
Kebab melus, no.
Co? Mówiłeś faraon.
Nie, melus.
Melus.
Faraon to jest typ kebaba.
No.
Co kurwa?
Tak, miał taką koszulkę z napisem Faraon.
Rodzaj.
Ja jadłem pizzę. Idziemy grać na gaming house. Nara. Cześć.
Pociąg Intercity ze stacji wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim pociąg kończy bieg.
Cześć. Przepraszam, że nie nagrywaliśmy. Byliśmy w GameSpot. Teraz pijemy piwo i wracamy do domu. Pokaż, jak to się robi, stary. To nie jest piwo, jak coś nie bierzcie z niego przykładu.
Ja nie piję piwa.
Uuu, muchas sisas, por favor, sisa roro. Ale dobre piwo? Takie, jakim się przed egzaminem zawodowym. Żubr, to jest piwo. I będę z nim pił to piwo, ale w pociągu.
Nie wstawiaj tego.
Co?
Po chuj takie rzeczy nagrywasz.
Bo to zakończenie vloga.
No i chuj, chyba pato vloga, kurwa.
Tak, każdy nasz vlog jest pato, jakbyś nie zauważył.
No, przez ciebie tylko.
Tak, fajnie, że co drugie słowo powiedzieć kurwa teraz.
No tak, ale przekręcam pieniądze.
No, kurwa. Dzięki.